Przed nami finałowe spotkanie o Superpuchar Europy UEFA. Zdobywcy pucharów zmierzą się dziś o palmę pierwszeństwa. Manchester City zmierzy się z Sevillą. Zostańcie Państwo z nami. Od pierwszych meczów ligowych dzieli nas już naprawdę niewiele. Na zaostrzenie apetytu mamy więc dzisiaj dla Państwa nie lada gratkę. Mecz o Superpuchar Europy UEFA. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Sevillą.
UEFA Super Cup jest bardzo prestiżowym trofeum, którym mogą pochwalić się nieliczne kluby Starego Kontynentu. Dobry występ w dzisiejszym spotkaniu może być trampoliną do udanego sezonu, bo jeśli drużyna po przerwie znowu sięga po trofea, to zawodnicy od razu czują, że mogą wszystko. Spodziewam się walki do ostatniej minuty.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Manchester City. Między słupkami stanie Ederson. W linii obrony John Stones wystąpi obok Rubena Diasza. Kevin De Bruyne oraz Rodri zagrają na środku pomocy. Erling Haaland będzie napastnikiem w tym meczu. Powiedzmy może parę słów o składzie Sewilli. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Zatem rozpoczynamy pierwszą połowę spotkania o Super Puchar Europy UEFA. Niebawem dowiemy się, kto lepiej wejdzie w nowy sezon. Alejandro Papu Gomez. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja.
Lamela. Youssef En-Nesyri. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
No to mamy jeden do zera. Mahrez. Piłka trafia do Haalanda. No i po ataku, dobra interwencja. Youssef En-Nesyri. Youssef En-Nesyri. Tak, teraz cierpliwie budują atak pozycyjny. Piłka posłana do Rakiticza. Pewne wejście we własnej szesnastce. Kyle Walker. Kevin De Bruyne. Gündogan. Podanie i piłkę ma Mahrez. Mahrez doczekał się ponownie piłki. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Piłka do Gündogana. Haaland! Bramka! Tak jest! Manchester City wyrównuje. Już się wydawało, że ten mecz nie ułoży się po ich myśli.
Znakomite to rozegranie. Cierpliwie wymieniali piłkę między sobą, by znaleźć słabszy punkt rywala i udanie wykończyć akcję. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Rakitic. Youssef En-Nesyri. Alejandro Papu Gomez. Odegranie znów do Papu Gomeza. Szansa! Czy przełamie impas? Z poświęceniem i skutecznie.
Centra w pole karne. Zła interwencja, nadal groźnie. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Dobrze, teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Zagranie dochodzi do Mahreza. Co zrobi De Bruyne? Grealish! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka, ale to, co było później, warto oglądać wielokrotnie. Idealnie odczytał trajektorię i przymierzył z wolejem.
Wznowili grę. Sevilla musi uderzyć, poszukać wyrównującej bramki. I to jak najszybciej. Alejandro Papu Gomez. Youssef En-Nesyri. Próba odbioru i przerwany atak. Ilkay Gündogan. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Piłka trafia do Haalanda. Dobre, skuteczne wejście. Oliver Torres. Papu Gomez ma piłkę. Piłkę przejmują gracze City. Erling Haaland. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
Kevin De Bruyne. Mahrez. Rodri. Grealish przy piłce. Oddaje Gündoganowi. Uwaga, strzał! I gol, proszę Państwa! Jest gol dla The Citizens!
Niebieska połowa Manchesteru świętuje. Przedniej urody bramka. Ten gol wisiał w powietrzu. Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Mamy więc trzy do jednego. Rakitic. Papu Gomez ma piłkę. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zatem rozpoczynamy pierwszą połowę spotkania o Super Puchar Europy UEFA. Niebawem dowiemy się, kto lepiej... Youssef En-Nesyri. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej. Haaland! Bramka! Tak jest! Manchester City wyrównuje. Już się wydawało, że ten z poświęceniem i skutecznie. Co zrobi De Bruyne? Grealish! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Grealish przy piłce. Uwaga, strzał! I gol, proszę Państwa! Jest gol! Wznowili grę po przerwie. Już niebawem przekonamy się, kto zdobędzie Super Puchar Europy UEFA. De Bruyne teraz ma komu podać. Grealish przy piłce. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście.
Haaland. Grealish przy piłce. Pape Gueye. Pape Gueye. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle. Realizator pokazuje nam teraz analizę gry tego piłkarza. Jasno z niej wynika, że to wyróżniająca się postać dzisiejszego meczu.
Każdy napastnik miewa w swojej karierze takie dni, że wygląda jak najlepszy zawodnik świata, a każda piłka leci w światło bramki. Dzisiaj mógłby strzelać z zamkniętymi oczami, a bramkarz i tak by musiał skapitulować.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Gracze Sewilli wyraźnie mają chrapkę na gola. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Mają teraz szansę na kontratak. Piłka trafia do Haalanda. Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Walker. Bernardo Silva. Bernardo Silva oddaje piłkę przeciwnikom. Ivan Rakitic. I kolejny dobry atak zawodników Sewilli. Przy piłce Gomez. Odważnie i skutecznie. Brawo! Mahrez.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Grealish przy piłce. Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy. Alejandro Papu Gomez. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Będzie rzut rożny teraz. Piłka wybita za linię bramkową. Wrzuca piłkę przed bramkę. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Papu Gomez ma piłkę. Odegranie znów do Papu Gomeza. No cóż, to było złe podanie po prostu. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Czy da kibicom nadzieję? To nie było dobre zagranie. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Na zmianę personalną decyduje się Manchester City. Phillips. Piłka do Mahreza. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Haaland. Przyjmuje Foden. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Nie wiem, co chciał tu zrobić, ale to rywale wznowią grę. Akanji. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu.
Phillips. Takie podanie nie miało szansy dojść. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Złapią kontakt. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania, ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
I mamy gwizdek sędziego, który kończy dzisiejsze zmagania. Zatem już wiemy, kto zwyciężył w tym spotkaniu. Spotkaniu jak finał o końcowe zwycięstwo, o trofeum.
No właśnie, taki triumf zawsze dobrze smakuje, nawet gdy nie są to najważniejsze rozgrywki pucharowe. Po prostu będzie co wstawić do gabloty, ale chwilowo liczy się przede wszystkim to uczucie szczęścia, któremu można dać upust tu i teraz.
Niech tańczą, niech świętują, niech piłka zawsze daje im jak najwięcej satysfakcji. Mnóstwo fotografów próbuje teraz uwiecznić sukces triumfatorów. Kto wie, może wśród tych zdjęć znajdą się takie prawdziwe historyczne perełki.
Na razie sami przechodzą do historii jako żywe pomniki dziejów swojego klubu.
Haaland! Bramka! Tak jest! Manchester City wyrównuje. Już się wydawało, że ten z poświęceniem i skutecznie. Co zrobi De Bruyne?
Grealish! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Grealish przy piłce. Uwaga, strzał! I gol, proszę Państwa! Jest gol dla The Citizens!
Niebieska.
Złapią kontakt. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa!